To, że skreśla się te osoby często, y, zapadają decyzje o, o, o tym, żeby takie dzieci się nie rodziły. Także myślę, że to jest takie y, najbardziej krzywdzące dla tych dzieci, bo każde z nich jest wyjątkowe i potrafi nas nauczyć tyle rzeczy pięknych, że nie da się tego opisać. Takie zbyt idealizowanie nas jako rodziców, tak, że, że o, jak super, bo opiekujecie się osobą niepełnosprawną, to tak, no super rodzice, nie? No jesteśmy normalnymi rodzicami, tak jak każdy, tak? Są lepsze i gorsze dni. Nieważne, czy to dziecko jest e, zdrowe, czy ma jakieś e, niedociągnięcia, tak? Czasami zastanawiam się, co jest trudniejsze, czy wychowanie nastolatka, czy osoby niepełnosprawnej, naprawdę. Teraz się strasznie mm, wypaczwarza e, niepełnosprawność, że to coś złego, że to cię ograniczy, że, że zostaniesz e, tylko z tym dzieckiem zamknięta i, i już teraz tylko musisz zrezygnować z wszystkiego. I w dzisiejszym świecie, gdzie jest internet, gdzie jest e, tyle wspaniałych możliwości, to jedyne, co nas ogranicza, to nasza głowa. Warto też jeszcze uczyć swoje dzieci reakcji, tak? No bywało tak, że się zderzaliśmy z takim czymś, że dzieci wytykały ją palcami, nie? To trzeba dużo nauki i jeszcze rodzice muszą się nie bać takich dzieci. No wiadomo, że ona jest zamknięta w tym swoim świecie i, i taka już pozostanie prawdopodobnie do końca życia. Wiemy, że nie będzie nigdy czytała, wiemy, że nie będzie liczyła, także zdana jest na nas. Czy to jest bohaterstwo? No nie wiem. To raczej taka normalna sprawa życia. Jesteśmy normalną rodziną i nic nas nie ogranicza. ZobaczMnieNaprawde.